Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Zagrajmy w TheSims 4. I dzisiaj postanowiłem stworzyć sobie simkę, więc lecimy. Stworzymy sobie jakąś simkę.
Dope Kula.
Nie, nie, ja chcę kobietę.
<laughs> Mora hey Yabosa.
O, jaki fajny głos.
Sarpava Chorg. <laughs> Mitzel Benarla.
Dobra. Proponuję zacząć od włosów. Nie, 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 nie. O, coś takiego, albo... Pozwolicie mi, że ja zrobię simkę po swojemu. Tak. Tak. No teraz to ona troszeczkę faceta przypomina z buzi. Czekajcie. Całą twarz chcę. Jakąś inną. Tu jakaś taka jakby zmartwiona czymś, nie wiem. O. Czekajcie, może... Nie tą. Damy sobie tą twarz. Tylko ją trochę zmodyfikujemy. O kurde, jakie wielkie oczy masz, kobieto. Tak.
Pokaż się z boku. Mhm. Zrobimy jej taki mniejszy nos. <laughs> Jak żaba wygląda. Nie no, <clears throat> nie będziemy swojej simki ośmieszać przecież. Pokaż mi z przodu swoje usta piękne. O, takie fajne są. Tylko mniejsze. Takie szerokie. O. Nie, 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 nie. Dobra. No, nie mogę teraz rozszerzyć. Dobra. Tu za bardzo płaskie masz. Mhm. Dobra. Taka może być. Teraz damy jej ten sweterek taki. Rozmiar buta oczywiście zmniejszymy.
Hmm.
No! Kurde, nie mogę zmniejszyć teraz. Dobra. Nie no, nie możesz być taka płaska jak deska. No teraz to wyglądasz naprawdę super. I taką cię zostawimy. Tylko jeszcze
Hmm.
dodatki tutaj. O, jest bransoletki.
Może nie, bez brązoletki, ale pierścionki jakieś na pewno. Gdzie go masz? Tu masz, no dobra, to może być taki pierścionek. Skarpetki. Nie, nie, gotowe style nie.
Huh.
O, tak jest ładnie. Nie, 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 nie chcę. A czekajcie, co tutaj? Tatuaże można mieć. Nawet. O, to damy jej skrzydła. <laughs> Tak jak ma ta Doda. O właśnie, może stworzymy Dodę tutaj. Tylko że tych skrzydeł nie będzie widać.
Ah.
Tych skrzydeł nie będzie widać. Więc może byśmy ubrali sobie jakiś taki, żeby było jednak widać. Tutaj to całkiem zakrywa, a tu?
Hmm.
O, to jest fajne, to może być. I tutaj można jeszcze kolory różne. Dobra. Nie chcę! Te wskazówki mnie denerwują. Dobra, spadaj. A może jakiś cały komplet? Nie to. O, to by było fajne. Tylko oczywiście biust ma mały. Nie no, takich piersi to ty nie masz mieć.
Hmm.
Tak znowu za wysoko. O. Może być, tylko... Czekajcie, inny kolor tego weźmiemy. Czarny nie, niebieski, zielony taki może? A taki, nie ten, nie.
Huh.
O, to weźmiemy sobie czarny. Albo może nie, bo czarny to jest taki smutny kolor. Ale zobaczymy dalej, może są jakieś inne kreacje. Nie, jednak ta kreacja zostaje. Skrzydła widać, widać. To tyle na dobrego. Dobra, takie sobie zostawimy. Czekajcie.
Oh, Charky.
Czekajcie, troszeczkę tyłek jej powiększymy. Ale nie tak bardzo. No, co prawda ona do Doroty nie jest podobna, ale może jednak trochę się upodobni. Aha, tu już jako całość, no dobra.
Ah.
No dobra, myślę, że tyle chyba będziemy mogli już. Ale zaraz, bo już wiem, jak chyba można... Nie, jednak nie wiem. Makijaż, o, tutaj właśnie, kurde. No ale nie takie usta, przestań kobieto, nie z takimi ustami. Ustaw sobie tamte, co były. Dobra, te niech będą. To są same ciemne kolory. O, zostawimy takie. Kreski pod oczami.
Nie. Czekajcie, może usta jeszcze zmienimy kolor. Kurde, nie mogę się zdecydować na któryś kolory z ust. Tutaj, na któryś kolor. Ten był chyba ładny nawet, taki kolor. <clears throat> O nie! O nie, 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 nie. O. Tutaj są jeszcze jakieś z dodatków. Nie no, z włosów to już chyba nic nie będziemy zmieniać. Aha, jeszcze łańcuszek zmienimy, damy jakiś jej. Tylko jak to się kurde robiło teraz? Chyba w dodatki. Kurde, gdzie to się wchodziło, no? Kurde, nie wiem. Znowu mam problem z łańcuszkami, żeby łańcuszek jej dać. Ale teraz wyszłaś. Kobieto, nie, nie. Nie, nie, wyjdź, wyjdź. Kurde, teraz zrobiłem ją monstrum normalnie, jak chłopa. O, dobra. O, teraz w miarę jakoś usta zmniejszymy.
O, o. Tylko nos jeszcze. Nos jeszcze popraw. Dobra. O, tutaj jest. Dobra, znalazłem. Damy jej takie serduszko, tylko podchodzące bardziej pod złoty kolor. Okulary może jej damy jakieś, żeby jeszcze lepiej wyglądała. A może nie, na razie bez okularów będziesz, kobieto. Dobra, to chyba moja simka wygląda w ten sposób. Chyba że jeszcze... Nie no, z czapek nie ma nic. Dobra, to chyba moja simka by miała, tak by wyglądała. Jeszcze tak, cechy teraz. Tak. Tak.
Mmm.
Tak.
Oh, noom noom. Ooh. Ooh.
<laughs> Nie bekaj tak. I tutaj... Nie, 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 dawaj, dawaj. Rodzinna jeszcze damy.
Oh, Nerba Zaloib.
Dobra. I teraz damy jej imię Kamila Kurczak. No, to chyba tyle. Już jest 18 minut, jak nagrywam. Zaraz, zaraz, bo tutaj jest <laughs> dwa sejfy moje. <clears throat> To wprowadzę się na mój poprzedni dom, który tutaj miałem.
I ją wyrzuciłem stamtąd. Tamtą moją poprzednią simkę. Tak, i na początek proponuję ci, kobieto, żebyś znalazła sobie jakąś pracę, żebyś nie siedziała na bezrobociu. Dzwoń i szukaj. Ale naprawdę ładnie mi wyszła ta simka. Tutaj. Dobra, tą weźmiemy pracę. I jeszcze tylko szybciutko zmienimy łóżko. A nie, łóżko to mi się zapisało z mojego poprzedniego save'a. Nie wiem, jak to się stało. I mam jeszcze stan konta chyba bodajże poprzedni. A nie wiem, jak ja to zrobiłem. <clears throat> No i jeszcze lodówka jest ta. Dobra, to chyba jednak nic nie będziemy na razie zmieniać. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Ten odcinek już skończymy tutaj. Chyba że jeszcze zobaczymy, ile już nagrywam. 20 minut. Może jeszcze... O, tu sam dach stoi. Tu wcześniej mieszkałem. A, tu są jakieś dwie kobiety, to nie. A, w ogóle zobaczymy, jak mój domek z góry wygląda. No, trzeba przyznać, że całkiem nieźle. <clears throat> Jeszcze możemy ewentualnie telewizor zmienić, bo telewizor jest do kitu. A, tu. Może za drogo będzie, jakiś troszeczkę tańszy. No w sumie moglibyśmy kupić taki, tylko to będzie mały, to nie, bo to jest za mały. Dobra, kupimy ten droższy i damy go tu na ścianę. No i tak do pracy będziesz musiała pójść, kobieto. Dobra, wracamy. Co tutaj jest?
Grzyby. Idź, zobacz. Czemu nie kucnęłaś, nie patrzysz tylko? Aha, w odmianie dzikiej. Czyli to są, no, niedobre grzyby, na to ma się rozumieć. A tu? Bierz. Skop. Diament, wow. Dzięki. O! Już mnie jakiś, kurde, chce poderwać.
Chapopo. Sibilum.
Bushlana me.
Rosies.
No dobra. Już kolejny do mnie biegnie? Już myślałem.
Uh-huh.
A nie.
Gibarau.
Wnioskuję, że oni są razem, więc nie ma co.
Oh, a bed.
Sarde ya Libjigo, Nilza, Quinarb Merves Drobel.
Rudy Smurgs.
Spolip Lamena, Jasapa Frif. Quinarb, Abano Plerum Ganira. Hobire Sorzins.
Dobra, Kamila, nie gadaj już tam z nimi. Miej to gdzieś. Tak. Zjedz coś na szybko. Płatki zbożowe. Później szybciutko pójdziesz jeszcze do toalety. Umyjesz rączki, umyjesz ząbki. W sumie ręce nie musi myć, bo będzie się myła w wannie, to znaczy pod natryskiem będzie się kąpać, to... Weź prysznic, dobra. I później pójdziesz spać. Nudna rozmowa, wiem, kobieto. Dlatego sobie darujemy tą rozmowę.
Wybrać się do baru. Najpierw niech ona zrobi, co ma zrobić.
Yeah, taboo.
Później ewentualnie pójdziemy spać.
Bimo. Bimo.
Dobra, idź jeszcze sobie tam coś zjedz. Znaczy coś, no. Płatki. No już idziesz spać. Zjedz i pójdziesz spać. I tu będziemy kończyć akurat. Przypis. Aha, no dobra. Dobra, ale posprzątasz po sobie, zanim pójdziesz spać, czy już idziesz? No tak, oczywiście, nie posprzątasz. No i w tym miejscu będziemy kończyć. Ona pójdzie sobie spać, a my w tym miejscu skończymy odcinek. Także mam nadzieję, że pierwszy odcinek się podobał z Simsów czwóreczki. Mam nadzieję, że kolejny się też będzie podobał i że będzie co oglądać. Także zobaczymy, jak się będę rozwijał w Simsach i zapraszam na kolejny odcinek. Także to chyba tyle na ten temat. Także trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hej!